Siemaneczko, dzisiaj zabieramy się za czterdziestki, czyli pierwszy metin z pustyni. Metki czterdziestki, dwa respy, dwie sztuki, nie ma za dużo ich niestety, ale jest taki plus, że jednak dwanaście na resp to i tak jest dużo. Same metiny czterdziestki dają całkiem niezłego, e, niezłą frajdę. Dlaczego? Bo dropią z niego takie ulepszacze jak zęby orka, zęby orka z plusem, amulety orka, kamienie po biologu. No i te kamienie po biologu coś tam są warte. Przyznam, że ilość kamieni wydropionych po biologu trochę mnie zaskoczyła. Byłem przekonany, że no jeśli dwadzieścia zbiję, to będę miał około dziesięć tych kamyków. Jednak liczba mnie trochę przeraziła. Plusem jest to, że na pewno zostaną sprzedane bez najmniejszego problemu. Uwierzcie, postaci, które mają siedemdziesiąty level, nie będą się zastanawiały, czy wydać trzysta czy czterysta k na taki kamyczek, bo go po prostu kupią. Mm. I to jest tylko kwestia czasu, że one zejdą. Kiedyś te kamyki były warte po kilka milionów, niestety teraz już ta cena o wiele bardziej spadła i myślę, że trzysta czterysta k to jest maks, jaki można z nich wyciągnąć. Szczególnie, że pamiętajcie, że jeśli chcecie taki kamyczek wyrobić, trzeba go wyrzucić z ekwipunku albo przerzucić na drugą postać i dopiero następny poleci. To na takiej zasadzie niestety działa. Ale to jest wielki plus, bo można tych kamyków nadrobić i na pewno ktoś będzie chciał go kupić. Jeśli ktoś chce z was kupić, czy dostać takiego kamyka, bo naprawdę ich dużo wydropiłem i złapie mnie w grze, proszę bardzo, dostaniesz go bez najmniejszego problemu, jeśli masz szamankę, którą potrzebujesz dostać to. No dobra, ale co z czterdziestkami? Czy z czterdziestek leci coś fajnego? Czterdziestki to metiny, które ja lubię. Przyznam, że podobno od nich zaczyna się drop kamienia duchowego, jednak na zbitych kilkaset tych metinów, bo no już przez kilka lat to biję te na Artemidzie te metki i chyba kamyka duchowego nigdy z nich nie widziałem. Jeśli ktoś was trafił takiego kamienia duchowego z metka czterdziestki, z metka duszy, z pustyni, bardzo będę wdzięczny za S S A. Na pewno go wrzucę na fanpage'a i na pewno będzie w którymś z odcinków pokazany, że jednak on dropi ten kamień duchowy z czterdziestek. No dobra, to mamy załatwione, natomiast to, że drop może być różny i hajs też może się niektórym zgadzać jeszcze bardziej niż u mnie, a innymi troszeczkę słabiej, jest oczywisty, bo wiecie, drop z rękawicą, drop z wierzchowca. Chodzi tutaj o to, żeby pokazać, jaki w ogóle jest drop, żeby nie było tak, że wiecie, że w pewnym momencie zobaczymy, że kurczę, nic mi tutaj nie leci, no i co, bez sensu w ogóle bić te metiny. No właśnie, ale jak zdobyć rękawice? O tym odcinek prawdopodobnie będzie niedługo. Jest to bardzo prosty sposób, naprawdę, uwierzcie, łatwizna. Dla każdego, wystarczy trochę w M jeden poszaleć. No i pochodzić trochę, tak, pochodzić to jest, pochodzić to jest najlepsze rozwiązanie i najlepszy demotywator niestety. Ale zdobycie rękawicy nie jest wcale takie trudne, jakby mogło się wydawać. Co do samego motywu tutaj tych metinów, E, zęby orka teoretycznie lecą. No z dwudziestu wydropiłem tylko jednego, więc jakiegoś szału wielkiego nie ma. Mogło być o wiele lepiej. Natomiast moje spostrzeżenie jest takie, że same metiny są na tyle łatwe, że one powinny moim zdaniem nie być na pustyni, lecz na bo. osiemdziesiąt pięć tysięcy yangów, cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden yang na Metina. Nie jest zły wynik. Mogło być troszeczkę lepiej, ale no okej, niech będzie. Co do samego dropu, tego co zostanie sprzedany, tego co został właśnie tutaj wydropiony, no jest dużo tych odłamków, dużo zabawek od biologa. Jest tego bardzo, bardzo dużo. Nie pokazuję całości, jak sprzedaję ten ekwipunek, bo to są dwie postacie, które pokazałem, a jeszcze jest ta trzecia na B M-ie. Chyba też gdzieś tutaj stał w M jeden, mi się wydaje. Natomiast cały zarobek, cały dorobek tego tutaj, jaki zyskaliśmy, no jest całkiem niezły, całkiem imponujący, jeśli można tak powiedzieć, bo zebraliśmy trzysta tysięcy yang, trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy yang łącznie, czy już na jakiś tam podstawowe Q będziemy mieli, ale z tego bocznego zebraliśmy już ponad dwadzieścia milionów, czyli ponad milion na Metina. To już się cieszę z tego wyniku, bo naprawdę wygląda całkiem w porządku i sami przyznacie, że już coś tam się zaczyna powoli dziać. Dwa duchowe uderzenia po sto ka, pomoc smoka błogo, tu nam mówicie, że może być nawet do czterystu ka, ja sprzedaję po dwieście pięćdziesiąt pięć, o tak mogę powiedzieć, strach, wir, aura, ulepszacze, e, kadeki do sprzedania, trzydzieści trzy odłamki po sto trzydzieści ka, biolog, no biolog po trzysta policzyłem, żeby nie było przesady, bo dwadzieścia cztery biologi to jednak jest dużo. Suma wyszła całkiem w porządku, natomiast co do samego expa, jak sami widzicie, no troszeczkę też jego poszło w górę, więc myślę, że chyba jest całkiem nieźle. Natomiast orientacyjny zarobek z dwudziestu metinów duszy to jest dwadzieścia jeden milionów sto osiemnaście tysięcy dwieście trzynaście yang, ponad milion pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset dziesięć yang na metina. Całkiem nieźle. Myślę, że niedługo będzie o wiele lepiej, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i tak dalej. Dziękuję za oglądanie, jeśli Wam się podobało, łapkę w górę możesz zostawić, komentarz, suba i zapraszam na inne filmiki z tej serii i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie, DIIM dwa, do zobaczenia.